Super. Mhm. Elo wam. O kurde. Ale dostał, ej. <laughs> O, piękne to było. Ale dostałem jakieś osiągnięcie. Ale spam dostali na mordę. O!
Good job.
Dowódca szturmowców. O. Um, oj. Okej. Posiada granaty. Nie. Oh no. Anyway. <laughs> Dobra. Elo? O tak. Elo wam. Wow! No właśnie, to, to, to od razu flashbacki mam z jakiegoś kurde kangurka kakao albo czegoś. Jak te, te poziomy ze ślizganiem się. Tylko że tam chyba na desce się jechało. Ale styl. O. Elo, nic tu nie ma? Chyba nie. Ale ktoś do mnie już z rakietnicy nawalał. Dobra. O, zaraz tu. A nie, ja stąd przyszedłem. Oj. No dobra. Uj, o. O fuck, no to było słabe. To też było słabe. Okej, uff. Te skoki są najgorsze, kurde. O! E! Spadł. Nice. Okej. Okej, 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 idziemy. Elo? What's up, gamers? To wybija nas wszystkich. Otóż to. Oj. O, <laughs> dostał! Dostał tym <laughs> uciskiem od tamtego. Oj, oj. To było smutne. Elo? Łącze komputerowe, oczywiście. No, to się kiedyś ogarnie. Tutaj nie mogę też nic zrobić.
I can't push it.
Okej. Mhm.
Co my tu mamy? Mamy jakieś... A, medytacja, okej. Po prostu medytacja. Nie będę odpoczywał, bo nie czuję takiej potrzeby. Mam dużo H P jeszcze. O ty kurde! O! U! O kurde! O kurde! Okej. No to nice. Po tym wszystkim, co powiedziałeś, to trochę... Hmm. Ciężki szturmowiec. Okej, wytrzymać wiele...
Good job.
Okej. Um, ale jeszcze tam jest jakieś przejście. No może pójdę tam później. Sprawdzę, co tu... Co tu jest za... What the fuck? Co to za muza? Wow, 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 wow. O nie. Nie trafisz mnie. <laughs> Dobrze. Dobrze, kumplu. Prawie cię nie trafiłem. No nie. O. Co jest?
Can't wait to watch these grow.
O tak. Co jest z tą muzyką? Coś tu się zbliża grubego chyba. Hmm. Brzmi groźnie. Um, teraz gdzie ja mam iść? Bo tutaj też się da przejść. Uuu. O! Zaraz. Czy to jest nasz statek? Nie. Nie, to nie jest nasz. Okej. O, super.
Oh, okay. What was in there?
Nowa rękojeść, super. No to będę chciał sobie pomodyfikować ten miecz, ale na razie nie mam gdzie. No, no, no. Um. A, rzeczywiście, można tak zrobić. O, tam są w środku. Uuu. O kurde. O, okej. I guess jedziemy. Up.
Co tu mamy? Przetnij. O, skrót. O nie. Um, zaraz zawrócę tam zobaczyć, co jest, ale... U! O kurde. <laughs> O kurde. Nie!
Give me a stim.
O kurde. To było... Oj, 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 oj.
Toss it.
Oh man, to było... <laughs> Gościu sam się wysadził, no brawo. Okej, dobra, czyli idę... Idę zmedytować. Odpocznę, bo wyrwałem niezłego gonga z rakiety i, i, i tak dalej. Hmm. O tak, udało mi się. O kurde. Dobra. It's on, gamers. O tak. Uuu. PogChampion. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Jeszcze tu nie byłem.
Cere, there's a transport ship leaving the Empire's base.
I heard. They plan to bring Zeffo artifacts to Coruscant.
Does that mean...
That the Emperor is interested in Zeffo? Maybe.
O damn. No to odpowiada mi na pytanie, co to za statek. Hmm. Damn. To jest koks. Swoją drogą, ta nazwa tej planety, na którą on leci, brzmi znajomo. Jak mówiłem, nie jestem jakimś super... Znaczy, no nie pamiętam z wszystkiego z tych Star Warsów, nie? Ale pamiętam tą nazwę.
The villager was wounded, but he took out a trooper.
Damn. Okej, więc mieszkaniec się walczy, czy no, walczył z tym, tutaj nie ma jak przejść. Okej.
Dobra. To teraz e, mamy skrót, więc pójdziemy skrótem. Em, zaraz, tam musimy dotrzeć. czternaście procent dopiero zbadałem. Kurde, dużo tu jest serio kontentu na tej planecie, widzę. Dobra, tu jest. Okej, get shreked. Okej, ała. No nie, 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 gościu, nie ma. Uff, ale by mi walnął prosto w twarz, jakby zdążył. Co my tu mamy?
I'm never gonna get promoted. Not with that attitude, you won't. Exactly.
<laughs>
In accordance with the Emperor's will, we have occupied Zeffo, redistributing its inhabitants. This planet has failed to yield significant data or relics for Project Augur. Its electromagnetic winds have rendered the bulk of our mining technology useless. Meanwhile, more stormtroopers lose their lives to dangerous fauna. We will not be able to fulfill our directive here. It is my recommendation that we disband the project and leave a token outpost to keep scavengers from stealing our technology.
Projekt Świder. Nice. Okej, czyli basically wszystko, co on powiedział, to jest tutaj zapisane. Znowu biegamy w ciemnościach. To lubię. Nie widzieć, gdzie idę.
Jedi incoming!
To prawda. Oto ja.
Just have to aim better.
Hurry!
Move up! He didn't beat you. I can.
Uuu. Uuu. Oj, jeszcze żyjesz. Dobra, jeden miecz, jedno czy jedno ostrze teraz wystarczy.
I'll drop you!
Okej, PogChamp. Mamy typa. O, jesteśmy tutaj. O nie, tu będzie U.
What is it?
Nowy aktywator. Nice. Czyli tu będzie wesoło, widzę. Mhm. O tak. No, tak myślałem, że coś zrobię już na starcie. Up, okej. O matko, o nie. O nie.
O nie! O nie, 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 nie. Uff, o kurde. O matko.
Help me, B D!
O matko. Mój pad dostaje teraz pad, a... Miałem powiedzieć epicki żart, ale nie zdążyłem, bo mnie zabiło. Mój pad dostaje padaki od tych wibracji teraz.
Hey!
Wow.
What's in there?
Materiał nam jest świetny. O kurde! Uuu! Ale zawał, ej. Zawał. Wow. O matko. Uff.
Cal, the Empire's pinpointed your location. You need to move fast.
O shit.
On it. Thanks.
O nie. O, obsrałem się kilka razy tutaj w tym miejscu. Wow, wow, wow. To było. Znaczy ja mogę coś jeszcze sobie dać z tym umiejętności, czy na ten moment nie za bardzo? Na ten moment nie. Okej. Jestem ciekaw, co będzie dalej z tymi umiejętnościami. A teraz... No tak. Whoop. What's up, gamers?
An intruder! Heard that.
Um, okej.
Whole squad is down.
To prawda, twój skład nie żyje. O, wow, wow, wow. Uuu. <laughs> Ale go hitnęło. Okej. Czemu próbuję otwierać skrzynię w ten sposób?
Oh, okay. Something we can use?
Nowe malowanie modliszki. Zobaczmy. Myśliwy. Fajne. O tak, achievement za ubranko. Czy za zmienienie wszystkiego, I guess. Podejrzewam, że to jest to. O nie, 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 nie. O nie, ale fajne, kurde, w sumie to ślizganie. U, tylko że... No.
Super.
I found something.
What do they know?
No mention of Cordova. I don't think the Empire knows he's been here.
Then we have the advantage. For now.
O tak. Mamy przewagę. Hmm. Okej, widzę, że to nie jest oznaczone na mapie, więc to musi być epicki sekret, którego właśnie odkryłem. Hmm.
This is a waste of time. What is Crane playing at? Impossible that anything useful is in here.
Crane. Yy... Okej. Crane. Kto to jest Crane? Okej. Zastanawiam się jak... O! Oj, oj. Zastanawiam się, jak się porusza cała reszta tutaj e, tych szturmowców i tak dalej. Czy też skaczą tak po <laughs> ścianach? Czy oni po prostu obierają inne ścieżki? Albo nie wiem. O nie, nie podoba mi się tutaj. Jest ciemno. Jest tam jakieś kurde szczursony. O, chyba dotarłem tu, gdzie miałem dotrzeć, tak swoją drogą. Okej.
That's interesting. We're on the right track.
Are we now? Mm. Okej. O, fajnie tu. Mamy lód. O kurde. O nie, tam to bym nie chciał wpaść. Tego nie rozwalę.
Can't get through.
No wiem, że nie przejdę. Uuu.
There's a storm up ahead. Something about it crippled the Empire's equipment. I can feel something pulling me there, beyond the storm.
Follow it. Let the Force sharpen your instincts.
All right. I'll do my best.
O damn. Ciekawe, co tu będzie. Uuu. To jest dość duże miejsce i tam jest ten, kurde, dziwny stwór. Medytacja. No to odpoczniemy tutaj.
One, two, oh yeah, yeah. Uh, to the beat go. Let's do this. Hey, break it down. Come on. Okay. Uh, uh, hey. Party on.